Droga raku, rybo, ryby i skorpionie. Dzień dobry lub dobry wieczór. Twoje czytanie dzisiaj będzie ostatnim z cyklu, ponieważ od dzisiaj, kiedy to nagrywam, od dwudziestego drugiego listopada słońce wchodzi do znaku Strzelca. A co to oznacza? Oznacza to nie mniej, nie więcej, nie mniej, nie więcej, jak to, że Strzelczyk ma urodziny przez najbliższy miesiąc, więc teraz Strzelec, Lew i Baran będzie w czytaniach na pierwszym miejscu do tego czasu. Natomiast y, wasze czytanie późno, tak jak wspomniałam, się dzisiaj ukaże. Mam nadzieję, że powiadomienie nikogo nie obudzi. A jeśli będziesz mieć chwilę, to pewnie odsłuchasz tego później, no bo o tej porze to pewnie nie spodziewam się jakichś dzikich tłumów. Natomiast bardzo Wam chciałam podziękować, bo ostatnio najwięcej mnie oglądało żywiołu właśnie waszego, czyli wody. Były to raki, rybki i skorpiony i najwięcej żywiołu powietrza, czyli trygon, wodnik, waga i bliźnięta. Co ciekawe, te wasze znaki były najczęściej mnie odwiedzały po prostu na moim kanale. A teraz wyciągniemy sobie dla raczka dwie karty, no co tam w obowiązkach dla Was na czas przez najbliższe cztery dni aż do pełni, czyli to jest czytanie do końca tygodnia, a pełnię mamy w, w poniedziałek dwudziestego ósmego listopada w znaku byka i do tego czasu sprawdzamy, co tam u raczka w pracy. Karty już były tasowane, ale przetasuję troszkę. Raczek w pracy. Co tam u raczka może być w pracy? No, u raczka może być taka jakaś sytuacja w pracy, jakiś głuchy telefon. Ktoś czegoś komuś nie przekaże. Ktoś wprowadzi kogoś w błąd. Nie wiadomo, kto przyjaciel, kto wróg. Zamieszanie. Warto pójść do każdej z osobna osoby i pogadać, albo zebrać się razem, jeśli jest taka oczywiście możliwość, i pogadać. Zawrzeć jakiś rozejm w pracy. Mogą być jakieś niedopowiedzenia. A druga energia to może być energia Twoja, raczko albo raczku. W Królowej Buław dobrze się sami same ze sobą czujemy. To jest wzrost zmysłowości. To jest osoba gdzieś koło pięćdziesiątego roku życia, może starsza, lub też po prostu taka, która czuje się już w jakiś sposób życiowo ukształtowana, która jest przyjacielsko nastawiona do otoczenia, ale która też wyznacza zdrowe granice z otoczeniem, w tym również z kolegami i koleżankami w pracy. To byłby raczek w pracy. Teraz raczek w życiu prywatnym. Co tam u raczka, raczki w życiu prywatnym na ten czas, kiedy nam przybywa księżyca do pełni. Księżyca, księżyc się dopełnia do pełni, tak? O, już dzisiaj drugi raz ta karta. Sprawdźcie sobie u kogo, bo może to jest romans pomiędzy waszymi znakami. Nie pamiętam u kogo.
Dobra, Raczek, y, może być romans, który może doprowadzić do rozpadu twojego związku. Jeśli to oczywiście raczka, dziewczyna też, jeśli mówię do dziewczyny raczki, jeśli sobie tego życzysz, to pewnie, to zachęcam, oczywiście ironizuję, ale to może być niszczycielska siła romansu i inaczej tego nie jestem w stanie w tej chwili przeczytać, poczuć. No i może jakaś wskazówka na te ewentualne możliwe błędy do popełnienia dla raczka. Uuu, dobra. Raczek albo raczka w siódemce kielichów e, ma takie myślenie, a co by było, gdybym się ożenił z tamtą, gdzie bym dzisiaj był? A jeśli jesteś dziewczyną, to może być na przykład, o, a gdybym tamtego wybrała, to może dzisiaj byłabym, nie wiem, bogatsza, albo bym miała, nie wiem, o, mieszkała nie tu, gdzie mieszkam. To są tego typu rozterki. Co by było, gdyby babka miała wąsy? Jak chcecie w czymś takim tutaj się tak jakoś w jakiejś takiej iluzji w głowie poruszać, no to jest oczywiście wasza sprawa. Może tak po prostu czujecie na ten moment, ale pamiętajcie, że to może wcale nie pasować do waszej sytuacji. Nie wymyślamy sobie, bo może akurat to nie jest przekaz dla ciebie. Dzięki, raczki. No ciekawe. Przestroga romansowa, pamiętajcie. Rybki. Rybki, co tam w, w tych takich pracowych rzeczach, w tych wszystkich tematach w waszym życiu, które są waszymi obowiązkami w tym tygodniu, do końca tygodnia, aż do pełni. Rybki. To może być tydzień załatwiania, bieganiny, załatwianiny, przemieszczania się, na przykład jeżdżenia w rydwanie gdzieś po mieście. Jakieś, no, załatwianie różnych tematów. Uważajcie, żeby nie chodzić na skróty, żeby, nie wiem, nie robić żadnych takich mm, nie do końca zgodnych z prawem rzeczy albo omijających prawo, bo później możecie mieć problemy z jakimiś urzędami. Natomiast możecie też mieć osobę spod znaku bliźniąt w pozycji prostej karty, więc do Was przyjacielsko raczej nastawioną w tym tygodniu, która może być wsparciem w tej pracy. Może jakaś współpraca nawet z tą osobą spod znaku bliźniąt. I uważajcie na romanse. To samo co przy raczku, tylko w innej energii. Tutaj to też jest uwaga na romanse w rydwanie. A w giermku monet może być w pracy przyjaźń. W pracy jakaś taka albo osoba spod znaku koziorożca, albo po prostu przyjacielskie energie w pracy. Taki dobry, dobra atmosfera. Dobra.
To by rybki była praca, a teraz rybki po godzinach. Rybki w, w życiu domowym, rybki w przyjaźni. No może nie w romansach, zobaczymy. Rybki. Ciech. Dobra. Rybki. Jeśli macie rodzinkę, jeśli macie partnera, partnerkę, to tutaj jest pełnia szczęścia rodzinnego i też budowanie stabilizacji przy domu. Jest słoneczko, które prześwieca, przyświeca waszym e, wszelkim działaniom. Jeśli były jakieś e, niedostatki na przykład w emocjach, czy niedostatki w zdrowiu, czy niedostatki wszelkiego rodzaju, to tutaj wygląda na to, że wychodzi słoneczko w waszych sprawach. Bardzo piękne, jedne z piękniejszych, bardziej pozytywnych energii. I jakaś wskazówka ogólna dla rybek na ten czas do pełni. Wow. Możecie mieć dobrze nastawionego byka w swoim otoczeniu. Bardzo wysoka karta króla monet. Karta stabilnego zarabiania pieniędzy. Karta budowania finansowej stabilizacji w swojej firmie. Jeśli masz firmę lub też stabilne wynagrodzenie wpływające na Twoje konto, jeśli jesteś w tej chwili na przykład zatrudniona czy zatrudniona na umowę o pracę. Więc tutaj jest stabilizacja. No i został nam jeszcze skorpion albo skorpionica. Co tam u Was w tych takich sprawach dotyczących wszystkiego tego, co jest dla Was pracą? Pracą, wiecie, może być wychowywanie dzieci w domu, może być chodzenie do firmy, siedzenie przy komputerze, może być praca w ka- na kasie tak zwana, może być praca fizyczna. No wszystko, co jest Waszą pracą. Możecie być studentem, studentką. Skorpion. Huh. Dobra. Skorpion w rycerzu mieczy może chcieć przewodzić innym, ale może nie brać pod uwagę tego, że te inne osoby mogą na przykład nie być takie sprytne jak ty, mogą być mniej bystre niż ty, może potrzebują więcej czasu do wykonywania zadań, więc uważaj, żeby na przykład jak później przyjdą pochwały, żeby tylko tych pochwał nie wziąć na swoje konto, żeby docenić ludzi, z którymi współpracowałaś lub też współpracowałeś przy jakimś temacie, żeby no, jak to się mówi, nie brać, to, to jest osoba, która nie bierze jeńców, to jest rycerz, który pójdzie w bój, ale on nie spojrzy, że oni nie mają takiego, widzicie, uzbrojenia, ani uzbrojenia, mają tylko pałki, on ma miecz. On ma zbroję, oni mają jakieś kubraki nędzne. Więc pamiętaj, że nie wszyscy mają te same zasoby. Jak coś robicie razem, to staraj się doceniać innych ludzi w pracy. Ale tutaj jest śmiałe posługiwanie się słowem, komunikowanie się, wykazywanie się w robocie w tym tygodniu. A w karcie cesarzowej może być to miłość matczyna, Jeśli jesteś matką, to, to miłość do Twoich dzieci, to może być rozkwit kobiecości, to może być zmysłowość, to może być takie poczucie, że się jest kobietą w pełni. To jest też karta wpływowej kobiety. Możesz mieć jakąś wpływową kobietę, taką patronkę, od której się dużo uczysz w pracy. To może być miłość Twojej mamy, albo właśnie miłość Twoja do Twoich dzieci, jeśli jesteś mamą. I jakaś karta wskazówka dla Skorpiona, taka jeszcze ogólna na ten czas do pełni. Dbaj o przyjaciół, albo masz osobę spod znaku koziorożca przyjacielsko nastawioną. Stabilnie sobie zarabiasz pieniążki w tym tygodniu, ale to jest też przede wszystkim karta no takiego właśnie pielęgnowania uczucia przyjaźni. Więc jak masz jakichś przyjaciół, to się do nich odzywaj. Może, na, może odkopiesz jakieś od zakurzone już e, znajomości. Bardzo przyjemna, spokojna energia. No to co, drodzy, e, drogie rybki, drogie raczki, drogie skorpiony, życzę Wam bardzo spokojnego tygodnia i mam nadzieję, że będziemy się słyszeć na czytaniu z okazji pełni. Trzymajcie się ciepło.